Pod, no, ty masz te, a ja mam podkoszulkę taką, wiesz.
A to dobrze, Dusiu, bo się więcej wypacasz.
No ja weszłam w nią. To bawełna.
Coś zważą nas teraz potem, jak wyjdziemy?
Mogliby, nie?
Mhm.
Zmęczona jest. Zmęczona i głodna jestem.
Skoro ona ma popcorn!
Tak, ona wszystko znajdzie.
Jaka praca, patrz!
Popcorn i Coca-Cola.
Patrz, tu znalazła kolej popcorn.
O ja pierdziule. To jest na, to jest na
Wszystko znajdzie.
To jest ta niespodzianka chyba.
ten, wiecie, że to jest...
Film? Będziemy miały?
A co jest w drugiej szufladzie na dole?
Zobacz, jak ona wyciąga.
Ale patrz, znalazła... Ty nie wiedziałaś, że ona tu jest, Jolka?
Ale Jolka, to co my dzisiaj ćwiczyłyśmy w jednej Coca-Coli, wypijesz?
Jolka, ty wiedziałaś, że ona tu jest?
No, ja nie.
Ale nie, czy ci powiedzieli, czy sama znalazłaś?
No.
Sama szkuduje, wszędzie zagląda.
Nie znajdę tak
Każde torby i we
Ale
tak
wszystko.
jak nie mówią.
znajdę.
A w drugiej gdzieś szufladzie na dole?
Nie ma nic.
No.
Pokaż.
Ona zagląda.
O, dobry popcorn.
No.
Popatrz, no.
Ale gdzie jest mój pierścionek?
A już nie ma, ale ja szukałam wtedy.
Już zniszczyłam tą
Na dolnej szufladzie też szukałaś?
Nie widziałam.
niespodziankę.
Ha?
Tu coś będzie leciało, bo jest A V jeden. Dlatego są też tak sofy ustawione.
No, może jakiś film będzie.
Sofy są ustawione na aerobika.
A może.
Film, co nasze chłopcy robią, to będzie chyba pokazane.
Popcorn ma dużo kalorii?
Tak,
Nie.
Tak.
bardzo dużo.
Nie.
O, kalorii, kola.
Nie ma w ogóle kalorii.
Ma bardzo dużo kalorii.
Są, przecież to na oleju.
Są na oleju, na maśle.
No.
Dużo ma dużo.
Ale się troszeczkę.
Na całe szczęście nie lubię popcornu, ale kolę lubię.
Ja na szczęście nie lubię ani popcornu, ani coli.
A ja popcorn lubię, bo też robię w domu sama.
Jezu, ale ja bym pizzę chciała!
A ja kebaba.
Ty byś chciała?
Pizzę.
A ja.
Z owocami morza pizzę, Boże.
U!
A ja?
Niam, niam.
Hawajską!
A ja pizzę to tylko tuńca, tuńczykową albo salami.
Makaron z owocami morza.
Salami nie lubię, ale tuńczykową, o Jezu, jakbym pizzę zjadła.
Tuńczykową z owocami.
W Wielkiej Waje można powiedzieć o jabłka, tuny i chili.
No.
I olej z oliwek. Makarony są? Ryż jest?
Nie, nie, nie ma.
Wielki Bracie i ryż. Brązowy ryż poprosimy. Owoce morza aż nie śmiem poprosić.
Jejku, owoce morza bym zjadła, krewetki.
Mm.
U! Jeszcze tyle?
A smakowała ci ta jakby ta kolacja w tym, tym? W parodii?
Nie.
Nie smakowało ci to?
Okropne. Nie jadłam przecież.
Mi tam niektóre rzeczy to było okropne faktycznie, nie? Ale niektóre to mi tak te, te chrupkie, tak mi smakowały, chrupkie.
Krewetki to były w cieście.
No. Pyszne były.
Bardzo tłuste, smażone na głębokim oleju.
Ale jakie były pyszne, krem pierdolę, one były tłuste. One były pyszne. Niam, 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 niam.
Ale niesamowicie dobry zmęczy. Popcorn. Zosiu, chcesz troszeczkę?
I nam pizzę jutro dali.
No to nie chcę.
Co tam jest napisane?
Jola, nie rzucaj, wszędzie ci.
A powiedz.
Nie.
Nie no, daj mi troszeczkę.
Na popcornie. Na popcornie.
Pokaż, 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 pokaż.
Pokaż, jaki to jest popcorn. W W W.
Spina.
Jak?
Helios.
Helios.
Wiecie?
Nie, sprawdzamy, z jakiego kina przynieśli.
Tak.
Bo zjadłeś.
Nalej mi trochę.
Ale jest zrobię popcorn, ja popcorn wali mi zęby.
Cały.
Dobrze się zjedzę.
Ale pachnie.
Kaśka, to jest żałosne, w ogóle wąchanie jedzenia.
Nie poprzedni.
Ja nie chcę tego w ogóle wąchać, bo mi niedobrze jest.
Jakby nie pomachała, żeby się najeść, to powąchać i patrzeć.
Ja chcę papierosa.
Mhm.
A jak jeszcze na
Jesz? Zresztą sobie przesypię.
Kurwa, jest mi niedobrze.
O.
Jemy i palimy. <laughs> Jemy i palimy.